Hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie po tytule, jest to nocka na tarasie. Tak, będziemy dzisiaj z moją siostrą spędzały całą noc na tarasie, w sensie będziemy normalnie spały, tylko będziemy spały na tarasie. Akurat dzisiaj była ładna pogoda, więc stwierdziłyśmy, że czemu nie, są wakacje, trzeba próbować różnych rzeczy, więc mam nadzieję, że jakoś was zaciekawię tym filmikiem, coś fajnego zobaczycie i zaczynamy. Na początku chciałabym was jeszcze zaprosić na moje wszystkie social media, które się wam tutaj wyświetlą. Jeżeli spodoba wam się filmik, to pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę. Jest już jakoś koło 21, więc teraz po prostu się umyję i przebiorę w piżamkę, żebyśmy mogły sobie ogarnąć taras, zrobić fajny klimacik, będziemy oglądały film. Muszę jeszcze zamówić kilka rzeczy z Ikei do mojego pokoju, bo będę remontowała mój pokój, jestem taka podekscytowana. Więc to będzie później, ale najpierw muszę się do tego przygotować, więc zapraszam do oglądania. Ja już jestem gotowa, świeżutka i pachnąca. Mam na sobie piżamkę zwykłą, ubrałam długie spodnie i krótkie. Jezu, zawał! Przysięgam! Ja pierdzielę, nigdy mi tak więcej nie rób. Ona jest mądra.
Jestem mądra.
Schowała się tu i wyskoczyła.
Za drzwiami.
Okropna jesteś.
Ale ja myślałam, że ty weszłaś do łazienki, ja stałam przed kiblem i szybko uciekałam za te drzwi i ja tak czekałam. Dobra, mam
Więc wracając, ja już jestem wykąpana, ona idzie się kąpać, więc czekam na nią, ale w tym czasie muszę zamówić właśnie meble z Ikei, więc teraz to zrobimy jeszcze w domku, a potem będziemy po prostu przygotowywać cały taras, ała! Cały taras będziemy przygotowywać, zrobimy jakiś fajny klimacik, świeczki, jakieś tam drzewka, lety i w ogóle. Jesteśmy w trakcie tutaj ogarniania właśnie tarasu i popatrzcie, co nam mama przygotowała. Jak słodko. Tutaj oczywiście musimy jeszcze pościelić, ale będzie mega z takim widokiem tutaj. Super.
Jak to wygląda? Ja dałam tutaj takie dwa kocy i tutaj nam pod głowę dałam taki milusi koc, żeby było milusio. O, tu jestem.
Wiesz, co możesz zrobić? Dać tą poduszkę tutaj.
No, zaraz coś wymyślimy. Okej, teraz trzeba z powrotem dać poduszki. I w sumie to tak może zostać chyba. Ale się pomieścimy.
Natalia, nie kładź tych poduszek! Jeszcze jak ty wypniesz swoją dupę, to już w ogóle nie będzie miejsca.
Dobra, teraz trzeba pościelić kołdrę i poduszki. Finish product. Tak to wygląda tutaj. Jest gituwa, co nie? To jest i tak najlepsze. I tu są manewry. Stąd idzie przedłużacz, żebyśmy w ogóle miał na tarasie internet, żebyśmy mogli oglądać. Stąd idzie przedłużacz, żeby ten przedłużacz mógł być. A tutaj idzie przedłużacz, żeby podpiąć laptopa. Tak to wygląda, ale nie no, moim zdaniem. Wszystko wyszło tutaj sztos i musimy sobie zrobić chyba teraz jakieś przekąski. Myślę, że sobie pokroimy owoce i będziemy dokończać film Słodkie Zmartwienia. Taki z 1995 roku, ale moim zdaniem jest super. I sobie dokończymy i na pewno jeszcze jakiś oglądniemy, bo jest tu super. Co nam mama przygotowała? Owoce, tutaj mamy warzywa. Jezu, jak pięknie. Czy to nie pięknie wygląda? Sami ocencie. Kochani, muszę używać latarki, żeby w ogóle było coś widać, bo już mamy taki nocny klimat. I właśnie dokończyłyśmy filmik Słodkie Zmartwienia i był mega, znaczy no bardzo fajny. I teraz chcemy znaleźć właśnie film taki w podobnym stylu, takim wiecie, że trochę starszy, nastolatki, high school, taki typowo amerykański o dziewczynach. Jeżeli znacie takie filmy, to fajnie było, gdybyście podali je w komentarzach. No a my szukamy dalej.
Byśmy już całe owoce chyba w 5 minut, ale na szczęście mamy tutaj jakieś chipsy i piciu, więc dalej się kręci nocka, dalej, a jest już jakoś po 23. Ogólnie to zdaj recenzję z tego filmu, chodź tu. Mi się ten film bardzo podoba, tylko szkoda, że się ścina.
No bo ty tu jesteś.
Ona zawsze ma takie żarty, no. Nie przejmujcie się.
Nie. To ja. Tylko folut.
Kochani, mały update, idziemy umyć zęby, jest jakoś koło pierwszej. Umyjemy ząbki i wrócimy. Ile nam zostało, zobacz, do końca filmu. W ogóle ten film jest mega fajny, więc polecam.
48 minut.
Czyli skończymy dzisiaj jakoś koło drugiej? Dobra.
Natalia załamana. Natalia chce już spać.
Śpiąco. Ale...
Natalia jest 20, jest pierwsza.
No właśnie. A ty czemu ziewasz?
O czym ty mówisz? Ale ja nie jestem śpiąca.
Dobra, idziemy umyć ząbki. Kochani, skończyłyśmy oglądać, jest jakoś przed drugą i idziemy już spać. Strasznie wieje i chyba będzie padało, ale i tak dalej jest ciepło, więc nie zamierzamy iść stąd. Mam nadzieję, że coś z tego filmiku powstało i że Wam się spodoba. Jeżeli tak, o, Emilka tam jest. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał. I jeszcze raz Was zaproszę na moje social media i życzę Wam miłego dnia, dobranoc albo kiedykolwiek to oglądacie. Bye!
Missing someone. With all your missing someone. With.